Oto kolejne trzy motywujące ciekawostki, które mogą Cię zainspirować. Pierwsza. Przykład J.K. Rowling. Autorka serii o Harrym Potterze, J.K. Rowling, napotykała wiele odrzucenia, zanim jej książki odniosły sukces. Otrzymała 12 odmów wydania, zanim w końcu znalazła wydawcę. Jej determinacja pokazuje, jak ważne jest niepoddawanie się. Druga, codzienna praktyka. Badania sugerują, że poświęcanie tylko 20 minut dziennie na rozwijanie umiejętności, np. nauka języka, gra na instrumencie, może prowadzić do znacznego postępu w ciągu 3 miesięcy. Trzecia. Mindfulness i medytacja. Regularna praktyka medytacji może zwiększyć naszą zdolność do koncentracji i redukcji stresu. Tylko 10 minut medytacji dziennie może poprawić samopoczucie i zwiększyć poziom szczęścia. Mam nadzieję, że te informacje będą dla Ciebie inspirujące. Zostaw subskrypcję i łapkę dzięki.